Cześć, z tej strony Ania i witam Was serdecznie w podcaście Rodzicielskie Polecajki. Dzisiaj nagrywam z garażu. Korzystam z chwili, kiedy mój syn już poszedł spać, ja, jest, ja jeszcze nie jestem mocno zmęczona, więc mam na to czas, tylko do tej pory zawsze miałam problem ze znalezieniem sobie miejsca, no bo tak w salonie jednak nie chciałam, bo bałam się, że może będzie gdzieś tam echo się mocno niosło i tak e, zawsze jednak czekałam, aż, aż będę miała dom tylko dla siebie, żeby nagrać odcinek. A dzisiaj wyjątkowo nagrywam z garażu, testuję to miejsce. Ogólnie jest spoko, trochę zimno, ale garaż w naszym domu jest taki no, dosyć odpicowany, bo mój mąż uwielbia tutaj siedzieć, ma tu swoje biurko, krzesełko, no w ogóle jest taki dosyć przyjemny klimacik. On w ogóle dużo czasu spędza w garażu. Dlatego korzystam z jego uprzejmości dzisiaj i tu nagrywam odcinek. A odcinek no, dosyć wyjątkowy dla mnie, bo odcinek o moim porodzie. I dlaczego akurat dzisiaj zebrałam się na nagrywanie? Ano dlatego, że wczoraj urodziła moja przyjaciółka, której serdecznie jeszcze raz gratuluję. I tak wszystko zaczęło to do mnie powracać. Zaczęły powracać do mnie te wspomnienia i zauważyłam, że wiele rzeczy już mi się zaciera. I po prostu bardzo nie chciałabym tego wszystkiego zapomnieć. Jest to już prawie sześć miesięcy od mojego porodu, więc myślę, że jeszcze, że jeszcze odpowiedni czas, żeby to nagrać, ale nawet w formie takiego pamiętnika, żeby mieć to dla siebie, żeby móc kiedyś wrócić, bo widzę, że naprawdę te, te wspomnienia się zacierają, zwłaszcza te najgorsze. A jeszcze korzystając z okazji, zapraszam Was na mojego Instagrama i TikToka pod tą samą nazwą Rodzicielskie Polecajki. A jak to się zaczęło? Już od jakiegoś tygodnia przed porodem, może nawet dwóch, źle się czułam. To znaczy <laughs> czułam się gorzej <laughs> niż przez całą ciążę. Dokuczał mi ból brzucha, już taki, taki trochę jak na okres. Miałam mdłości, czułam się już bardzo ciężko. Ogólnie to starałam się ruszać, bo wiem, że, że ruch też pomaga w wywołaniu tego porodu. Też lekarz mnie do tego zachęcał, więc już te, te ostatnie dni to codziennie mąż jak wracał z pracy, to zabierał mnie i jechaliśmy samochodem do jakiegoś pobliskiego parku. I w tym parku spacerowaliśmy, bo jakbyśmy mieli ruszać z domu, to daleko byśmy nie zaszli. <laughs> Tak wysadzał mnie w jakimś parku i sobie tam spacerowaliśmy, ale już, już naprawdę wyglądałam jak taki pingwin yy, na boki się turlający i, i z taką piłką z przodu, już po prostu ledwo chodziłam. No ale starałam się ruszać, bo wiedziałam, że, że, że jest to wskazane. I tak do tej pory właśnie pamiętam, że pewnego wieczoru, no pewnego letniego wieczoru, bo rodziłam w lipcu, więc to był wieczór, ale było jeszcze jasno, pojechaliśmy do jednego z parków do, do Pruszkowa. W tamtym momencie dostałam wiadomość od koleżanki: słuchaj Ania, czy, czy, czy ty przypadkiem jeszcze nie rodzisz, czy nie urodziłaś, bo, bo śniło mi się, że, że rodzisz. I ja tak mówię, no nie, no nic się nie dzieje, no póki co dość stabilnie jest, ale tak już, no zaciekawiło mnie to.
I słuchajcie, i, i tej nocy urodziłam. <laughs> Że to już było po północy, ale no mocno wykrakała. Także zabawne to było. A urodziłam w, przed terminem, w trzydziestym dziewiątym tygodniu. Także chyba te moje wszystkie metody na wywoływanie wcześniej coś zadziałały, e, bo, bo udało się. No i jak to wszystko się potoczyło? Położyłam się spać standardowo, ale jakoś tak, no, no bolał mi ten brzuch cały czas, w sumie podobnie od tygodnia czy od dwóch. Ale wyjątkowo nie mogłam zasnąć. W sensie przewracałam się z boku na bok i ja czasami tak robię, że po prostu jak już długo nie mogę zasnąć, to idę na kanapę na dół, żeby tak trochę zmienić otoczenie, może się zresetować. W sumie swojemu synowi też teraz tak robię, jak nie może zasnąć bardzo długo, to, to zmieniam mu otoczenie i czasami działa. Więc żeby zmienić otoczenie, zeszłam na kanapę, ale tak naprawdę, nie wiem, do jakiejś północy, do pierwszej na pewno się przewracałam, w końcu udało mi się zasnąć. I słuchajcie, obudziło mnie, obudziło mnie znane mi uczucie. Poczułam się, jakbym była jeszcze, nie wiem chyba kiedy to w przedszkolu było, kiedy zdarzało mi się zmoczyć łóżko, <laughs> jak byłam dzieckiem. To było identyczne uczucie. Zrobiło mi się po prostu ciepło i wybudziło mnie to, zrobiło mi się ciepło. I tak na początku przez sekundę mi przymknęło, że chyba się sikałam, ale nie, nie, jednak się zczaiłam, co się dzieje. Wstałam z tej kanapy i po prostu jakby ktoś wylał ze mnie wiadro wody. Dosłownie chlusnęło tą wodą. Ja w ogóle, w sensie wszyscy mówili, że to, to jak pokazują na filmach, że odchodzą wody, że to jest przekłamane, że nikomu tak się nie dzieje. No ja w to uwierzyłam. Ale nie, no mi się tak przydarzyło. Naprawdę, te wody po prostu chlusnęły. Więc była mokra kanapa, cała podłoga po prostu. I ja tak w ogóle nie, nie, nie wiedziałam, co zrobić i tak stoję. No i zaczęłam krzyczeć po męża, żeby przyszedł. Mąż przybiegł od razu, już co, pewnie wiedział już może, co się święci. Ja mówię, bierz ręczniki. Wziął wszystkie ręczniki. Zaczęliśmy to gdzieś tam wycierać. No i słuchajcie, te wody to ze mnie leciały już chyba do samego końca. Po prostu to, ja nie wiem, to się nie kończyło, jakaś ogromna ich ilość we mnie była. Ale no naprawdę było to zabawne. No i już wiedzieliśmy, co się święci. Ale ja plan od początku miałam taki, żeby jak najdłużej wytrzymać w domu, żeby pojechać do szpitala, jak ten poród będzie już na tyle rozkręcony, że ja tam pojadę faktycznie już tylko rodzić, a nie, że będzie jeszcze, o, może jeszcze na oddział, a może tu jeszcze, może jeszcze coś trzeba przy... No wiecie, chciałam już po prostu, żeby była, żeby, żeby po prostu te, te pierwsze skurcze, te pierwsze, te pierwsze godziny gdzieś w domu przesiedzieć. Planowałam, że może jakieś ciasto będę piekła, kanapki robiła, na piłce się bujała. Słuchajcie, plan był świetny. Już serial miałam przygotowany, jaki będę wtedy oglądać, taki, wiecie, trzymający w napięciu. No plan był świetny. Ale słuchajcie, bo te wody odeszły mi tak trzecia trzydzieści w nocy i napisałam do tej swojej właśnie przyjaciółki, co <laughs> urodziła, e, urodziła wczoraj, że odeszły mi wody i to była w ogóle ostatnia jakakolwiek wiadomość, do kogo, do kogo wysłałam przez jakąś dobę. <laughs> Napisałam jej, że odeszły mi te wody. No i plan był taki, że właśnie, że no jeszcze posiedzimy sporo w domu, tym bardziej, że jeszcze nie miałam od razu skurczy.
Ale tak naprawdę no minęło, nie wiem, z pięć minut i te skurcze przyszły. <laughs> Tylko że przyszły jeszcze takie, nie jakieś mocne, no bolało, ale tak wiecie, no znośnie. Więc myślałam, okej, no to idę się dopakować. No i chciałam pójść pod prysznic i umyć włosy, no bo gdzieś, gdzieś tam słyszałam, żeby umyć włosy, bo później to nie wiadomo, kiedy będzie na to okazja i faktycznie <laughs> później, późno umyłam włosy, więc to był dobry ruch. Teoretycznie to był dobry ruch, bo weszłam pod ten prysznic, umyłam te włosy, ale już myślałam, że nie wyjdę spod tego prysznica, bo moje skurcze z takich mm, znośnych, takich mm, rzadkich zrobiły się bardzo mocne i bardzo częste. Słuchajcie, weszłam spod tego prysznica i, a jeszcze na szybko w ogóle nogi chciałam ogolić, zacięłam się i później ten, ta noga to mi krwawiła też cały poród z tego zacięcia. I słuchajcie, wyszłam spod tego prysznica i już nie dałam rady wysuszyć włosów. I, i pojechałam w takich pół, półmokrych włosach, po prostu dobrze, że było lato, ale nie dałam rady ich wysuszyć, bo dosłownie, w, ja nie wiem, w pół godziny te, te moje skurcze, od, od odejścia wód to miałam regularne skurcze co dwie minuty, takie zginające w pół, że aż się w sumie trochę przeraziłam, bo, bo to już był ten moment, kiedy tak jakby powinno się jechać, tak regularne skurcze, tak mocne. No więc z mężem tam szybko jeszcze dopakowaliśmy, co tam trzeba było, zebraliśmy się i słuchajcie, ja już ledwo weszłam do samochodu. Nie wiem, która to była godzina, wiem, że o trzeciej trzydzieści odeszły mi wody, o piątej chyba byłam na porodówce, więc w szpitalu byliśmy już sporo wcześniej. Więc mówię, to była bardzo szybka akcja, to wszystko. Ale po prostu tą podróż do, do tego szpitala, no dobrze, że właśnie to było około piątej, czyli nie było jeszcze jakiegoś dużego ruchu. To była środa, ale też wakacje, więc też, też tych korków może by nie było nawet później aż takich dużych. I słuchajcie, jechałam na tylnej kanapie w samochodzie, oczywiście z ręcznikiem, bo bolało się ze mnie dalej. I po prostu na, na czworaka, na tej tylnej kanapie, tyłek wypięty do, <laughs> do szyby, więc jak ktoś nas mijał, to po prostu no, miały śmieszne widoki. I po prostu już, już wtedy już tak oddychałam, tak jak się uczyłam, już, już starałam się skupić na tym, bo już wtedy było ciężko, naprawdę. Odjechaliśmy do izby przyjęć. To też dobrze, że jakiś czas wcześniej przejechaliśmy się tam, żeby zobaczyć po prostu, z której strony się wchodzi, bo jednak to, to nie było, nie byłoby takie intuicyjne na pierwszy raz, także to, to polecam mocno, jak ktoś jest w ciąży, żeby przejechać się na wybraną izbę przyjęć, żeby po prostu tak no z zewnątrz nawet zobaczyć, gdzie już, gdzie już do porodu trzeba się udać. Weszliśmy na tą izbę przyjęć, na szczęście było pusto, no bo to jeszcze dalej była noc. No i ta pani w recepcji się pyta, który to poród. Ja mówię, że pierwszy. Ona, o dobra, okej, tam e, widziałam, że po kogoś zadzwoniła, pewnie tam po lekarza.
Ja, słuchajcie, już mnie do parteru, już, już, ja już po prostu na podłodze tam leżałam na tej izbie przyjęć, już mi żadne zarazki straszne nie były, bo po prostu ja nie, nie dałam rady nic robić. Już po prostu no, na, na czworaka, na, na podłodze, na, izbie, na środku izby przyjęć, tak jakby wywalone. E, oczywiście kałuże ze sobą <laughs> cały czas zostawiałam, no przekomiczne to było. E, minęła chwila i słyszę tylko ta pani dzwoni i mówi, mmm, wiecie co, słuchajcie, to, to chyba szybciej jednak będzie. <laughs> Także też się nie spodziewali, że, że pierwszy poród to aż tak to może wszystko wyglądać. No jeszcze chwilę musiałam poczekać, właśnie aż lekarz zejdzie, tam mi robili jakieś K T G, to też musiałam wyleżeć chwilę bez ruchu. To chyba bezruch był najgorszy, po prostu jak musiałam się chwilę nie ruszać, jak mi na przykład nie U S G robili, to, to było najgorsze, żeby w tych bólach jeszcze taki bezruch wytrzymać, bo póki się mogłam ruszać, to no w sumie nie to, że było lepiej, ale jakoś tak, nie wiem, trzymałam się, a, a jak... Nie, dobra, to, to no, no było to nieprzyjemne. Zabrali mnie na, na porodówkę, już tam wózeczkiem, elegancko. W międzyczasie gdzieś tam się przebrałam w, w koszulę porodową. <laughs> Co śmieszniejsze, przebrałam się w koszulę porodową, weszłam na porodówkę, pierwsze co zrobiłam, to ją zdjęłam, bo wiedziałam, że ja nie chcę żadnej koszuli, ja tak będę rodzić. <laughs> Więc cały mój poród spędziłam bez koszuli. E, także nie wiem, ale jakaś taka, to było taka natura się przebudza wtedy, naprawdę takie, e, nie wiem, jakieś instynkty pierwotne. Ja w ogóle, słuchajcie, ja w ogóle nie pamiętam, co ludzie do mnie wtedy mówili. Co do mnie położna mówiła, lekarz, czy na izbie przyjęć, ja tego nie pamiętam. I taką moją jedyną łącznością ze światem to był mój mąż. I tak jakby jak coś ktoś próbował mi przekazać, to tylko przez mojego męża do mnie docierało, naprawdę, po prostu nie, ja już nie kontaktowałam z tego bólu. I jak jeszcze przygotowywałam się do porodu, to miałam taką, to zakładałam sobie taką wersję, że znieczulenie, no zobaczymy, może nie, bo wiedziałam, że jak już jakąś tam procedurę medyczną zacznie, czyli będzie to to znieczulenie, no to to może już jakieś konsekwencje mieć. No i miało, ale <laughs> do tego zaraz przejdę. Ale tylko weszłam na izbę przyjęć i mówię, dzień dobry, ja chcę znieczulenie. Ja po prostu już wiedziałam, że, że skoro na początku jest tak, jest tak źle, to ja, ja dalej po prostu nie wytrzymam. No nie, nie, nie jestem w stanie tego wytrzymać. To jest zbyt duży dla mnie ból. E, więc już na tej porodówce e, pobrali mi od razu krew i, i po prostu czekaliśmy na wyniki badań, czy, czy są okej, czy można te znieczulenie dać. Więc to tylko, no musiałam wytrzymać tylko tyle, żeby, żeby do tych wyników badań. Nie pamiętam ile to z pół godziny do godziny na nie czekałam. No i próbowałam, nie wiem, gazu rozweselającego. Ale to było takie uczucie, jakbym się, nie wiem, czegoś naćpała i, i takie n- n- nieprzyjemnie, no takie wiecie, taki słaby zjazd i to no, no spoko, no czułam, że mi się w głowie kręci, ale na ból to to w ogóle nie pomagało, więc nie, nie, powiedziałam, że, że ja dziękuję za to. Trochę pomagał prysznic, ale tam w ogóle jakiś zjebany był ten zawór, że leciała ciepła woda, a momentami wrzątek. I po prostu tylko mąż mi plecy polewał i tylko krzyczałam mu, dawałam jakiś znak, że, że jest wrzątek, żeby na chwilę zabrał i z powrotem. No po prostu komiczne.
E, komiczne to było, trochę coś tam pomagało, ale no masakra. Jak wspominam teraz ten ból, to, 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 to naprawdę masakra. Nie chcę nikogo straszyć, no ale no, <laughs> no, no poród boli, no, no. No co mam, co mam innego powiedzieć. Hmm, więc tak, no, źle wspominam ten etap od, od momentu wejścia na porodówkę do, do znieczulenia. Ale jak już dostałam znieczulenie, to poczułam naprawdę ogromną ulgę. Znaczy to znieczulenie nie zadziałało na mnie w stu procentach. Mnie dalej bolało z jednej strony, ale to już było takie, że ja już po prostu zaczęłam kontaktować. Już wtedy przywitałam się z położną, już powiedziałam, że czego oczekuję od tego porodu i w ogóle serio, po prostu zaczęłam w ogóle jak, jakkolwiek funkcjonować wtedy. No i później te parę godzin minęło już tak w miarę znośnie i gdzieś tam to rozwarcie postępowało, postępowało, ale jak już mogłam przejść tak jakby do tej drugiej fazy porodu, czyli do tych partych, to zaczęły mi zanikać skurcze. I to było najprawdopodobniej konsekwencją tego znieczulenia, że po prostu tak mój organizm zareagował. No i urodzić dziecko bez skurczy, no to tak średnio się da. To było takie i plus jeszcze zaczęło mi mocno puszczać to znieczulenie, ale tak jakby z jednej strony. I w ogóle oni tam mnie przewracali na boki, w ogóle jeszcze czucie straciłam w jednej nodze, więc też za bardzo nie mogłam chodzić, tylko na tym łóżku leżałam. No tyle dobrze, że się gdzieś tam w kółko obkręcałam, ale, ale to i tak, no, no stanąć na, o własnych nogach nie byłam w stanie. Po prostu mi zabrało czucie z jednej strony, a z drugiej strony bardzo mnie bolało, więc e, no, no, no nie było to wymarzone, mm, wymarzony efekt znieczulenia, ale no mówię, przynajmniej dałam radę funkcjonować. I w ogóle jeszcze te, takim punktem, który mocno pamiętam, to było te K T G podczas porodu. Ja miałam takie przenośne, ono tam trzeba było tylko pilnować, żeby się nie, nie przesunęło, bo wtedy tam gubiło się i zaczęło, zaczynało piszczeć. Ale jakoś ostatnio gdzieś scrollowałam TikToka i był właśnie filmik z tym, z, z dźwiękiem tego K T G. O Jezu, to takie... Tak zestresowałam się <laughs> momentalnie, jak usłyszałam ten dźwięk. Jakiś tak, nie wiem, źle mi się teraz kojarzy. No bo jest taki dosyć charakterystyczny. Ale przynajmniej, no bo to, to jest tak, że położna nie była cały czas z nami, tylko jak tam e, co jakiś czas przychodziła, no bo to trwało wiele godzin, w sensie ja na porodówce byłam o piątej, a urodziłam prawie o trzynastej, więc no, no trochę to trwało. Pamiętam też, jak strasznie mi się chciało pić i to po prostu było takie pragnienie, że, że po prostu już sucho mi w buzi było i, i bardzo mi się chciało pić. Tak, to chciałam też w pewnym momencie coś zjeść, bo już poczułam się trochę lepiej e, po tym znieczuleniu, ale no niestety nie pozwolono mi. Ale to dlatego, że rodziłam w szpitalu o trzeciej referencyjności, no i oni tam jednak e, zabezpieczają się, gdyby było jakieś, nie wiem, cesarskie cięcie czy coś, no bo to jest taki jednak szpital taki raczej, e, no nie wiem jak to powiedzieć, może bardziej zmedykalizowany, że wiecie, że te porody nie są aż tak nastawione na, na, na że tak powiem, naturę, jak, jak w szpitalu, nie wiem, pierwszego stopnia referencyjności.
Dlatego nie mogłam nic zjeść, więc tylko tą wodą się ratowałam. Gdzieś tam chyba kroplówki też dostawałam w międzyczasie. Miałam w ogóle ze sobą takie grzybyki, znaczy zwykłe grzybyki, które, które się tam ściska w rękach, żeby tak jakby na skurczach, żeby gdzieś ten, nie wiem, odwrócić uwagę od tego bólu w brzuchu, tylko żeby w ręce czuć ten ból. Ale ja pamiętałam, że ja je mam w tej torbie, ale po prostu stwierdziłam, że to jest bez sensu i nawet ich nie wyjęłam, bo w ogóle nie wiem dlaczego, ale te skurcze to miało być tak, że to miał być skurcz i przerwa. I skurcz i przerwa. U mnie nie było czegoś takiego. U mnie był po prostu skurcz i tyle. Ja żadnej przerwy tam nie pamiętam. E, oczywiście mówię o tej fazie, tej, tej najgorszej przed, przed znieczuleniem. No ale tak sobie trwałam, trwałam w tym wszystkim, trwałam. E, no i te skurcze właśnie zanikały, już powinnam przejść, a tam no, no, no nie było z czego. E, już zaczął pojawiać się lekarz, bo tak naprawdę to, to lekarz nie przychodzi do porodu, jak wszystko jest okej. No ale że to już, już ta, ta druga faza trwała długo, bo ona też ma jakiś określony czas, kiedy może trwać, no bo to dziecko już jest nisko i tak wiecie, ono też nie może być nie wiadomo jak długo w tym kanale tak nisko, dlatego ona tam jest jakaś określona. No i zaczął już się pojawiać lekarz, no i mówił, że, że no, że jak coś tam nie będzie postępu, to coś tam, już też nie pamiętam, w pewnym momencie gdzieś tam oksytocyna wjechała, ona też mi nie pomogła. Już mnie zaczęło mocno boleć z prawej strony, to taki bardzo dziwny ból był. Później jeszcze po, po, po porodzie jeszcze parę razy mi dokuczał, on jakiś taki, nie wiem, dziwne to było. I słuchajcie, i no i w pewnym momencie wbija ten lekarz i mówi, no, że trzeba zrobić poród zabiegowy, czyli próżnociąg. No i wtedy ja mówię, że nie chcę. <laughs> Nie, ja chyba powiedziałam, że coś zaczęłam, nie to, że protestować, ale tak jęczeć zaczęłam chyba strasznie, że o Jezu, dlaczego nie, że jeszcze ten, no ale powiedzieli, że już i tak przedłużyli tą drugą fazę, że po prostu to już staje się, zaczyna być niebezpieczne dla dziecka i że trzeba, ja no dobra, okej. Słuchajcie, nagle jak w tej sali było, była położna, jeszcze jakaś studentka położna, ten lekarz, mój mąż i ja, to nagle się tam z dwadzieścia osób zrobiło. Jeszcze jeden lekarz, jeszcze jakieś położne, do neo, neonatolodzy, do tych neonatologów, jakieś te położne neonatologiczne, jeszcze anestezjolog, no po prostu nagle się tłum ludzi zrobił. I słuchajcie, to był żywioł. <laughs> To, co się tam działo w te parę minut, to był żywioł. Ale na szczęście mały wyszedł cały i zdrowy. E, tylko miał taką śmieszną jakby czapeczkę odbitą na głowie od tego <laughs> próżnociągu. Ale to był hardcore, naprawdę. Ja widziałam po moim mężu, że, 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 że też ciężko to przeżył, bo, bo to był hardcore. Nie będę, nie będę oszukiwać. Ale z młodym wszystko okej, było dziesięć punktów dostał, także spoko. Ja się cieszyłam, że się skończyło. <laughs> Chyba to taka największa ulga była. W ogóle ten moment, jak mi go wyjęli z tego brzucha i położyli na klatkę, Jezu, to było takie cudowne po prostu i takie dziwne, w ogóle takie, nie wiem, takie kosmiczne, że nagle no po prostu dziecko na twoim brzuchu jeszcze przywiązane do ciebie tą pępowiną, no po prostu magia, magia. E, także no to jest chyba moment, którego nigdy się nie zapomni. E, oczywiście się tam popłakaliśmy, no bo no, wzruszające to bardzo było.
No i niestety zabrali mi go później na, na badania przez to, że to był poród zabiegowy, ale zaraz szybciutko oddali, jak zbadali, że wszystko jest okej, więc jeszcze gdzieś tam mogliśmy się kangurować, leżeć na tej sali i, i karmić i, i spoko, więc, yy, więc później już było okej. I tak chyba najgorzej wspominam ten moment właśnie na tej porodówce jeszcze przed tym znieczuleniem. Więc wiem, że to pewnie przez to znieczulenie ten poród się skończył tak zabiegowo, ale, ale i tak wzięłabym jeszcze raz, bo ja bym nie wytrzymała tego bólu, w sensie ja nie wiem, jakby mi powiedzieli, że nie wiem, że nie mogę wziąć znieczulenia, bo, bo coś wyszło, nie wiem, źle w badaniach, to ja bym tam chyba zemdlała z tego bólu, serio. Nie, nie, nie jestem w stanie sobie po prostu tego wyobrazić. No to nie wiem, jakiś kosmos. No, no nie dla mnie to, <laughs> to było zdecydowanie. Słuchajcie, później sobie leżeliśmy na tej, jeszcze na tej porodówce. E, cztery godziny tam mieliśmy leżeć, przez to, że właśnie był zabiegowy. E, I tam we trójkę sobie siedzieliśmy. Znaczy siedzieliśmy, młody tam leżał na mnie, e, z mężem sobie siedzieliśmy. E, I słuchajcie, dostałam e, obiad szpitalny. Ten szpital, w którym rodziłam, ogólnie słynie z bardzo złych posiłków. Że jest ogólnie super, ale bardzo złe posiłki. Ten obiad mi smakował jak chyba nic nigdy w życiu. Po prostu to było takie pyszne. No, później jak już dostawałam te obiady tam, to, to ich nawet nie, nie, nie. W ogóle ich nawet nie próbowałam. Sam zapach odrzucał. Ale wtedy to była najpyszniejsza rzecz dla mnie, <laughs> naprawdę. Jeszcze śmiać mi się chciało, bo podali mi na tym samym stoliku, na którym wcześniej te wszystkie narzędzia do, do porodu <laughs> leżały. Także myślę, że, że chyba byłoby na tyle, co chciałam opowiedzieć. Eee, no na pewno te wszystkie, że tak powiem, krwawe szczegóły oszczędziłam, bo nie jest to nikomu potrzebne do szczęścia, żeby jeszcze o tym słuchać. Ale tak, jeszcze to, co pamiętam, to mm, jak już tam wszystko się uspokoiło, już wszyscy wyszli, zostaliśmy tam na tej sali, to mówię do męża, wiesz co? W sumie to był dobry poród. On mnie tam zapytał, czy oszalałam. <laughs> Ja mówię, nie, nie, serio, to był finalnie dobry poród. W sensie jakoś tak, nie wiem, miałam, miałam bardzo dobre, yy, miałam dobry humor oczywiście po, po, ale jakoś tak dobrze o nim myślałam. Dopiero tak z czasem później zaczęłam myśleć, że kurczę, no jednak dużo rzeczy mogło inaczej pójść, ale tak staram się sobie tego nie wyrzucać e, jednak, bo wiecie, no bo, mm, bo łatwo się zapędzić gdzieś w poczucie winy. Myślę, że po prostu tak miało być i tyle. Myślę, że jeszcze w którymś odcinku opowiem o tym, jak się przygotowywałam do porodu, bo naprawdę przygotowywałam się mocno. Myślę też, że to mi trochę pomogło w tym, że po pierwsze, że ten poród nie był wywoływany, tylko gdzieś się sam zaczął, że jednak finalnie urodziłam siłami natury. Nie, to się chyba nie nazywa siłami natury, tylko że jakoś... A, drogami natury. Tak, dzisiaj to czytałam, że, że w takim razie nie urodziłam siłami natury, tylko drogami natury, przez to, że to był poród zabiegowy. O. Ale jednak. Także, no nie wiem, co mogę powiedzieć. Było okej, ale mówię, też, też te najgorsze wspomnienia się bardzo szybko zacierają i naprawdę muszę się mocno skupić, żeby sobie przypomnieć o tych, o tych trudnych momentach, bo jednak gdzieś te najlepsze zostają, a te wszystkie ciężkie gdzieś odchodzą w niepamięć. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że też nikogo nie wystraszyłam.
Pewnie też nie zachęciłam. <laughs> I to by było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Mam nadzieję, że podobała Wam się moja historia i do usłyszenia następnym razem. Cześć!